Tragiczny pożar. W miejscowości Obórki zginęło piętnaście koni. Dziś nad ranem, tuż przed godziną czwartą, w miejscowości Obórki, powiat piaseczyński, wybuchł pożar w jednym z budynków stajennych. Obiekt o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia pięć metrów był podzielony na kilka części. W jednej z nich składowano siano, bryczki oraz sprzęt jeździecki, w drugiej znajdowała się stajnia, w której przebywało piętnaście koni. Niestety, w wyniku pożaru wszystkie zwierzęta poniosły śmierć. Obok znajdował się drugi budynek, stajnia, w której przebywało dziesięć koni. Strażacy podjęli natychmiastowe działania, aby nie dopuścić do rozprzestrzenienia się ognia na kolejne zabudowania, co pozwoliło uratować zwierzęta z drugiego budynku. W akcji gaśniczej uczestniczyło piętnaście zastępów Straży Pożarnej, w tym jednostki Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej z powiatu piaseczyńskiego, G R G czternaście z Warszawy oraz Grupa Operacyjna z Komendy Wojewódzkiej P S P. Na miejscu obecne były również Zespół Ratownictwa Medycznego oraz Policja. Nie było osób poszkodowanych. Pożar stajni to ogromna tragedia dla samych właścicieli i wszystkich wielbicieli koni. Straty materialne mogą sięgać setek tysięcy złotych, ale najboleśniejsza pozostaje strata piętnastu zwierząt. Tragiczny pożar. W miejscowości Obórki zginęło piętnaście koni. Dziś nad ranem, tuż przed godziną czwartą, w miejscowości Obórki, powiat piaseczyński, wybuchł pożar w jednym z budynków stajennych. Obiekt o wymiarach dwadzieścia na dwadzieścia pięć metrów był podzielony na kilka części. W jednej z nich składowano siano, bryczki oraz sprzęt jeździecki, w drugiej znajdowała się stajnia, w której przebywało piętnaście koni. Niestety, w wyniku pożaru wszystkie zwierzęta poniosły śmierć. Obok znajdował się drugi budynek, stajnia, w której przebywało dziesięć koni. Strażacy podjęli natychmiastowe działania, aby nie dopuścić do rozprzestrzenienia się ognia na kolejne zabudowania, co pozwoliło uratować zwierzęta z drugiego budynku. W akcji gaśniczej uczestniczyło piętnaście zastępów Straży Pożarnej, w tym jednostki Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej z powiatu piaseczyńskiego, G R G czternaście z Warszawy oraz Grupa Operacyjna z Komendy Wojewódzkiej P S P. Na miejscu obecne były również Zespół Ratownictwa Medycznego oraz Policja. Nie było osób poszkodowanych. Pożar stajni to ogromna tragedia dla samych właścicieli i wszystkich wielbicieli koni. Straty materialne mogą sięgać setek tysięcy złotych, ale najboleśniejsza pozostaje strata piętnastu zwierząt. Tragiczny pożar. W miejscowości Obórki zginęło piętnaście koni. Dziś nad ranem, tuż przed godziną czwartą, w miejscowości Obórki,